Były zawodnik KSW i dziennikarz RMF FM oskarżeni o rozbój. Przed sądem w Radomiu stanęli oskarżeni w głośnej sprawie rozboju. Wśród nich znalazł się były zawodnik mieszanych sztuk walki Federacji KSW Daniel R., a także były dziennikarz TVN i RMF FM Jacek B. Według aktu oskarżenia mężczyźni mieli spotkać się na parkingu jednego z centrów handlowych w Zabrzu z właścicielem prywatnego centrum handlowego i terroryzując go nożem oraz przedmiotem przypominającym broń, zmusić do przelania 1 000 000 złotych na wskazane konto bankowe. Śledczy wskazali, że rozbój został zaplanowany i miał charakter zorganizowany. Oskarżeni zaprzeczają winie, a ich pełnomocnicy podkreślają, że prokuratura dysponuje jedynie zeznaniami pokrzywdzonego. Za napaść z użyciem niebezpiecznego narzędzia grozi do 20 lat pozbawienia wolności.